Cześć, z tej strony Magda i Natalia.
Cześć.
Chciałybyśmy dzisiaj porozmawiać trochę o trudnych emocjach, kiedy mamy psa i jesteśmy świadomym opiekunem, świadomą opiekunką, to nieraz te sytuacje bywają bardzo trudne. Przytoczę tutaj to, co mi się od razu nasuwa. Uwaga, żeby nie... <laughs> Akurat jesteśmy na spacer.
Idziemy z górki.
Tak, idziemy, może od razu pokażemy, jak to wygląda. Jesteśmy w takim pięknym miejscu, jakim jest wąwóz i nasze psy sobie tutaj biegają. Moja trójka i, e, i Sensi. <laughs> Tak, pięknie tutaj jest. Pamiętam taką sytuację jeszcze jak Ditka była bardzo młoda. Wyszłam sobie z nią na spacer przed blok i podeszła sąsiadka. Ditka zaczęła na nią skakać bardzo w taki, no była zestresowana, więc gdzieś tam próbowała ją kontrolować w taki właśnie aktywny sposób. W pewnym momencie też pokazała brzuszek, więc cały repertuar takich sytu- sygnałów stresu i dyskomfortu. I powiem Ci szczerze, że było mi trudno zatrzymać tą sąsiadkę, bo o tyle, ile jeszcze, gdy ktoś totalnie obcy jest, gdzieś tam się spotkamy, to łatwiej mi jest powiedzieć temu komuś, że mm, czy po prostu zabrać, zabrać psa, czy powiedzieć po prostu tej osobie, że mój pies się stresuje, zawołam mojego psa i zamykam się w takiej bańce. Natomiast tutaj ja znam tą sąsiadkę, czasami wymienimy jakieś tam miłe, miłe słowa. Ona też wie, że zajmuje się szkoleniem i wiedziała, że mam młodego szczeniaka i chciała się po prostu z tym szczeniakiem w jakiś tam sposób zaprzyjaźnić, zobaczyć, co to za psiak. I gdy widziałam Ditkę taką właśnie zestresowaną, to delikatnie zaczęłam mówić, że ona się stresuje, ale się spotkałam oczywiście z kontrargumentem. Nie no, zobacz, jak ona się stresuje, skoro jak się cieszy, podskakuje, ma merda ogonkiem, przecież mm, widzisz, że się cieszy.
Jak się cieszy.
Ja dalej swoje, czyli zaczęłam tam mówić, że nie, nie, to są sygnały stresu i tak dalej. I w pewnym momencie zawołałam Ditkę i udało mi się kawałek odejść. Natomiast kosztowała mnie ta sytuacja sporo stresu i właśnie chciałabym o tym porozmawiać w pierwszym naszym punkcie. Jak sobie radzić? Jakie ty miałaś sytuacje właśnie, Natalia, czy twoi podopieczni, jeżeli właśnie chodzi o chronienie swoich granic, ale też granic naszego psa?
Tak, przede wszystkim bycie świadomym opiekunem jest bardzo trudne, ponieważ widzimy więcej, często odczuwamy więcej i musimy przy tym właśnie zachować tą asertywność.
Nie jest to łatwe, ponieważ sami musimy najpierw umieć zadbać o siebie, o własny komfort, zmierzyć się z własnymi słabościami, żeby stanąć w obronie swojego psa. I to jest chyba najtrudniejsze, bo jedną kwestią jest wspieranie psa, a drugą jest to, że często my sami potrzebujemy wsparcia w trudnych dla nas sytuacjach. Czujemy się bardzo zagubieni, ponieważ nie potrafimy powiedzieć, że coś nam nie odpowiada. I to nas stawia w bardzo trudnych sytuacjach, bywa bardzo obciążające i często to nawet nie samo zachowanie naszego psa jest takie trudne, tylko to, w jaki sposób musimy reagować, w jaki sposób musimy rozmawiać z ludźmi, w jaki sposób musimy tego psa właśnie chronić, co bardzo często się spotyka z taką dezaprobatą, ze zdziwieniem, z właśnie często takim jakimś nawet żalem. Przykładowo, jeżeli wychodzimy sobie z psem na spacer, spotykamy drugiego psiarza, który podchodzi i pyta, czy jego pies może się z nami pobawić, albo wręcz wmawia, że <laughs> jego pies musi się pobawić z naszym.
Tak.
Petarda poleciała. Wtedy musimy znaleźć w sobie właśnie taką siłę, żeby z jednej strony jakoś wyjść z tej sytuacji, wybrnąć z niej tak, żeby czuć się komfortowo, ale też żeby kogoś nie urazić i żeby nasz pies też się w tym wszystkim czuł komfortowo. A często też jest tak, ja się z tym wielokrotnie spotkałam, że kiedy jest się takim kulturalnym wobec drugiej osoby, mimo wszystko często można się spotkać z taką agresywną reakcją, z takim podważaniem tego, co mówimy i to są bardzo, bardzo trudne sytuacje, ponieważ ktoś przekracza nasze granice i tak naprawdę jesteśmy wstawiani w tej mega niezręcznej sytuacji i często po prostu nie wiemy, co zrobić, tak żeby było dobrze.
Ja czasami też się znajduję w takiej sytuacji razem z moją córką, Marcelą, bo może tutaj też jesteśmy w stanie znaleźć taki wspólny mianownik a propos właśnie dzieci i psów, gdy czasem muszę chronić ją i nawet ostatnio miałam taką trudną sytuację, bo o tyle ile czym mniejszą mam relację z daną osobą, czyli powiedzmy jakieś to są obce osoby, czy nawet już wliczając w to po prostu tylko sąsiadów, jest mi łatwiej tutaj powiedzieć, postawić granice.
Zdecydowanie. Mhm.
Ale gdy jest to taka osoba jak ostatnio właśnie był, była to osoba, która gdzieś tam powiedzmy robi fryzury, układa fryzury i zaczęła właśnie do Marceliny tak gdzieś tam gładzić po policzku i widziałam dyskomfort mojej córki I było mi trudno powiedzieć, żeby proszę, nie wiem, zabrać ręce czy coś takiego.
Mhm. Mhm.
Naprawdę było mi trudno.
Tak, ja to, ja co prawda nie mam dzieci, ale mm, bardzo często zwracam właśnie uwagę na to, że dzieci są zmuszane do tego kontaktu, kontaktu fizycznego, do tego, żeby się przywitać z ciocią, z wujkiem.
Dać buziaka.
Tak, tak, wejść na kolana. E, Ludzie nie mają oporów przed tym, żeby dotykać dzieci. Nawet jeżeli to jest taki czuły dotyk, to tak naprawdę dziecko ma prawo nie chcieć tego dotyku. I tak samo jest w przypadku psów. E, Nawet jeżeli ktoś jest e, miły, to nie do końca e, mm, jest to przyjemne dla psa. I musi, i najciężej chyba zatrzymać właśnie taką osobę, która jest miła, tak żeby jej nie urazić, bo tak, tak, dokładnie.
Mm, mhm. Tak, bo nie ma złych intencji przecież, nie? Więc...
Mm, I często czujemy się właśnie źle w sytuacji, w której musimy powiedzieć komuś, kogo lubimy, kogo szanujemy, że y, nie czujemy się komfortowo z tym, co ta osoba robi. Mm, Bardzo często y, takie sytuacje mają miejsce właśnie na przykład na święta, y, gdzieś podczas jakichś rodzinnych spotkań. Y, Wszyscy są zafascynowani pieskiem, chcą go pogłaskać, chcą się z nim pobawić. Y, Niektóre zachowania stresowe psów też wydają się ludziom zabawne i celowo je prowokują. Albo taki podstawowy mm, przykład. Pies często przychodzi do człowieka, żeby go powąchać, a wcale nie chce być dotykany. Ludzie to odbierają jako właśnie prośbę o kontakt, o pogłaskanie i nie rozumieją, dlaczego na przykład z naszej strony się pojawia jakaś, jakaś bariera, że stawiamy te granice, że nie życzymy sobie, żeby ktoś tak robił, bo widzimy, że pies się czuje z tym niekomfortowo albo po prostu zaczyna się bardzo ekscytować i zaraz może się to skończyć na przykład jakąś nieprzyjemną sytuacją. W przypadku psa, który ma na przykład tendencję do zachowań agresywnych, może się skończyć jakimś kłapnięciem. I my wiemy, my znamy swojego psa i mimo wszystko ludzie często nie wierzą w to, co mówimy, że pies się czuje niekomfortowo, że on sobie tego nie życzy.
Mhm.
Też ta komunikacja psia jest bardzo złożona. Nie możemy wymagać od ludzi tego, żeby ją znali, rozumieli, zwłaszcza jeżeli mówimy o osobach, które nie mają do czynienia z psami. Ale uważam, że powinno się polegać na tym, co mówi opiekun psa i ufać mu po prostu w tej kwestii. Mm.
Dokładnie, więc mm, żeby tak podsumować, to co można zrobić? To, co mi pomaga, możemy właśnie tak powymieniać, jak my się mm, zachowujemy w tej sytuacji.
Mhm.
Być może też wy możecie w komentarzach napisać, co wam najbardziej pomaga. Mi pomaga skupienie na na moim psie lub córce, czyli jakby po prostu mało dyskutuję z daną osobą, ba- mało tłumaczę, bardziej się skupiam, chodź Marcela tutaj do mnie, czy właśnie na przykład zabieram psa, proponuję jakiegoś gryzaka, jakieś am-amy, czy po prostu odejście, lub ja zaczynam właśnie głaskam, czy sobą zabieram. Bardziej idę w stronę właśnie kontaktu, jest mi po prostu łatwiej, kontaktu z moim psem czy córką.
Tak, tak. Wyłączasz się.
Tak, tak. Mam taką swoją po prostu banieczkę.
Mhm.
Jeśli ta osoba, jeśli w jakiś sposób zależy mi na tej osobie, no to faktycznie kilka zdań wyjaśnienia prawdopodobnie rzucę, żeby jednak w jakiś sposób troszkę tą sytuację wyjaśnić.
Mhm.
Ale powiem Wam, że jeżeli to są obce osoby, to raczej przestałam już ewangelizować i tłumaczyć, bo przeważnie wtedy właśnie taka rozmowa nie wychodzi na dobre i to jest taka, być może tak jak mówiłaś, też ta agresja z drugiej strony, niezrozumienie, jakaś frustracja.
Tak. Mhm. Tak.
A ty?
Tak, y, ja się zgadzam i też bardzo pomaga skupienie się na swoim psie, y, ale y, bardzo ważny dla mnie jest też taki spokój, nie nakręcanie się, nie wdawanie się właśnie w dyskusję y, i po prostu y, zawsze ostrzegam, jakie będą konsekwencje. Jeżeli na przykład mówimy o rodzinie, to proszę, żeby pies nie był dotykany i jeżeli y, nikt się do, do, do moich prośb po prostu nie dostosow- próśb nie dostosowuje, no to na przykład zabieram psa. Y, Zabieram psa i jak Sensi była młoda, to y, szła wtedy do klatki, y, była odseparowana na przykład w innym pomieszczeniu mm, i nie wdawałam się właśnie w dyskusję na ten temat. Robiłam to, co uważałam za słuszne, bez wchodzenia w jakiś konflikt.
Myślę, że bo wspomniałaś też o takiej sile, żeby znaleźć tą wewnętrzną siłę. To, co mi pomaga też znaleźć wewnętrzną siłę, żeby faktycznie tu czy zabrać psa, postawić granicę, coś wytłumaczyć, zmienić tą sytuację, to jest ta wizja tego, że ja z tym psem będę żyła kolejne lata i to ja będę się z tym problemem gdzieś tam męczyć, bujać, jakoś to rozwiązywać, a ta osoba tylko po prostu no jakby jest w tym momencie, więc to też dużo mi daje siły, że jakby widzę od razu oczami wyobraźni, ile przez to może mi po prostu no popsuć tej jakiejś tam rzeczy.
Mhm. Dokładnie tak. Tak, i co jeszcze bym chciała dodać, też e, zauważyłam jakiś czas temu, jaką ma właśnie moc skupienie się mm, na własnym psie i e, też na komunikacji na przykład z drugim psem, jeżeli mówimy o mm, psach podbiegających.
Mhm.
Mm, Wcześniej miałam taki problem, że próbowałam wymusić na drugiej osobie, żeby mm, zabrała psa, który na przykład zn- znęca się nad moim psem.
Mhm. Rozumiem.
Oczywiście nie mówimy o tym, o sytuacji, w której mijamy sobie jakieś spokojne psy, ale zdarza się tak, że ktoś po prostu puszcza psa bez smyczy, który jest totalnie poza kontrolą i mm, w takiej sytuacji y, Jest po prostu konieczna taka fizyczna interwencja, zabranie tego psa po prostu. A ludzie bardzo często nie chcą tego robić. Yy, więc tak, tak.
Często też nie są w stanie nawet, prawda? Nie kontrolują i to też budzi ich frustrację.
Tak. I ja przestałam po prostu y, polegać, y, przestałam liczyć na to, że mm, ktoś zareaguje w tej sytuacji. Sama zaczęłam reagować, robić wszystko, co mogę y, w tej konkretnej sytuacji, żeby pomóc mojemu psu. Czyli jeżeli mówimy o podbiegaczach, to po prostu na przykład y, nachodzę na tego psa, mm, patrzę na niego, nie, nie wchodzę też w konflikt y, ani w rozmowę z drugim opiekunem, który próbuje mnie przekonać, że psy się pobawią, że pies nie jest agresywny, że się nic nie stanie, że pies musi mieć kontakt z innymi i takie inne standardowe teksty. Skupiam się właśnie na tym, co mogę zrobić w tej sytuacji, jak mogę pomóc mojemu psu.
Na co masz wpływ?
Tak, dokładnie. To mi daje poczucie sprawczości, daje mi poczucie e, spokoju.
Hmm?
Mm, Ja też e, wiem, że nie muszę się tłumaczyć, nie muszę nawracać całego świata. Dla mnie się liczy komfort mojego psa, tego drugiego oczywiście też, dlatego staram się robić wszystko, żeby mój pies nie, e, nie stawiał też innych e, psów czy ludzi w jakiejś niekomfortowej sytuacji, ale tego samego też wymagam od innych. E, I ta świadomość, że ja nie mam obowiązku tłumaczenia się czy nawracania tych osób, też daje mi właśnie taką siłę. Mogę się skupić na sobie, na swoim psie, na tym drugim psie i po prostu to sprawia, że czuję się bezpieczniej w takich sytuacjach, o wiele pewniej. Więc to też bardzo polecam właśnie. Skupić się na tym, na co mamy w danej chwili wpływ.
Fajnie sobie biegają, tylko nie wiem, gdzie jest Wej. <laughs>
Litra jest z przodu, a Wej był chyba w wodzie.
Możliwe, że sobie pływał?
Nie, nie pływał, ale łapki moczył po lewej stronie.
A, okej. Wejko! Wejuta! A jest tam. Tam gdzieś sobie.